Siema, siema widzowie, z tej strony S K J M Gaming, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. Mój pierwszy odcinek na tym kanale. Jak możecie słyszeć po głosie, ja już byłem na YouTubie ze wcześniejszy, na wcześniejszym kanale z taką samą nazwą, tylko teraz ja mogę wam podać link tylko w, do tamtego kanału w opisie, a może podam, może nie. E, musieliśmy tam zmienić nick i w ogóle coś tam się z błędów technicznych już nie, nie wystawiamy na tamtym kanale, tylko teraz jest nowy kanał, wystawiamy na tym. Dzisiaj prze, przed tym odcinkiem wleciał, e, mam nadzieję, że przed tym odcinkiem wleci albo wleciał, bo ja to nagrałam wcześniej, wleciał e, specjalny odcinek, jak ktoś jeszcze nie, ktoś jeszcze nie oglądał, e, to możecie wpaść. A ja teraz... A czemu nie mogę tego zedytować? Dopiero teraz. Nie, jakiś błąd czy coś. Dobra. Dobra, a zaraz historię lecimy. No bo w sumie sklepowe sobie, bo, bo był, był ten odcinek wcześniej, właśnie wtedy leciałem na sklepową sadybę, tylko ściął mi cały komputer. Ściął mi, ściął mi komputer. Teraz właśnie nagrywam od nowa. A wtedy już całkiem dobrze mi szło. Kilka fragów miałem. Ale co? Dobra. Wyskoczę sobie. I lecę. A równiutkie sto osób weszło na serwer. Czy na serwer, na solówkę. Ciekawe. A napiszcie w komentarzu widzowie, jakie chcecie kolejne gry na tym kanale. E, Ja będę wszystkie... E, Napiszę komentarz pod każdą grą, może zrobię jakąś ankietę, czy jakby ankiety nie zrobię, tylko w komentarzu może mogę podać propozycję na gry. Eee, no i tyle. Nie ma tu żadnej broni w ogóle. Broń wiertary. Jakiś rewolwer. No, dobra. A że miał pompę. Czy no to w sumie mógł być bot. Bo tak raz strzelił i kucnął, jak mi się wydaje, że kucnął. Eee, jeszcze zobaczę po nagraniu, czy kucnął. Chyba kucnął. Jak kucnął, to bot, a jak nie, to... Ale w sumie to nie wiem.
Na pewno nie grał za dobrze. Kolejny typ. O, stój, gościu. Dobra, leży. Yy, bo jest kolejny jakiś typ. Bo słyszałem na wizualizacji efektów dźwiękowych. Jak ktoś nie wie, to to jest taka, e, znaczy no, takie ustawienie, gdzie widać, gdzie są wszystkie skrzynki. Mogę wam po odcinku pokazać, jak ktoś napisze w komentarzu, czy chce to zobaczyć, jak to włączyć. A teraz mamy zieloną wiertarę. No i gdzie jest ten typ kolejny? Tam jakiś dom spalony. Coś tam słyszę. Tylko nie wiem gdzie. Bo tam. Ja bym do tego bossa tak średnio chciał iść. Maców za dużo nie mam. No, prawie prawie dwieście czterdzieści, no dwieście czterdzieści. dwadzieścia cztery budowle postawię. Gdzie jest ten typ? O, słyszę. Strzel, żeby myślał, że ktoś tu jest. O, dobra, widzę go. Ja bym tylko typa chciał tego zabić. No nie, no zabrało mi fraga. Teraz muszę ją zabić. A, a, a ma nie mam.
A ona mi takie badziewie dała? No, szkoda gadać. Dobra. W sumie mam tą kulkę. To mogę ją wziąć sobie. I na iglicy jakoś to wymienić. Tylko zero ammo do pompy. Totalnie. Nie biorę tej szybkiej, bo może tam, może ona mi, czy ta, no to, no ten typ, co bossem zabił, a ja ją biłem, to, no to był skin Julki, jeśli się nie mylę. A, żadnego ammo do pompy. Lipka trochę. Dobra, wezmę tą kulę. Może chociaż szybciej dojdę. F. Aha, bo ja mam pod F. No, wiecie co mam pod F. No to będę chodził z budową. Iglica jest w strefie? Jest w strefie. To ja może pójdę na iglicę. A szybciej z tym chodzę? Chyba nie. Kurde, wziąłbym auto, ale chciałbym wymienić to na te spodnie. Czy tam buty, nie wiem jak to się nazywa. Zostawię na chwilę. Stój, kula, spokojnie. Dobra. Eee... Zapalę sobie ogniska. Dobra, jest całe. Tylko wezmę skrzynkę, potki. Będzie potka. Mm. dwanaście, trzynaście ammo. Dobra, to biorę. Wypiję tą potkę. Gdzie uciekasz, kula? Ją da się kopać. Dobra. F. A, jako movement to jest całkiem, całkiem szybki. Czy ta szybka ta kula. Czyli... Yy, no i co, pójdziemy sobie na tą wieżę iglicy. Wymienimy na te spodnie. Jeszcze w ogóle nigdy nie używałem tych spodni w tym sezonie. Hmm. Dziwne jest to, że da się z nią być pod wodą, ale z tą kulą, ale dobra. Eee, tu jakieś ammo do pompy. Mogę je podnieść z kulą? Mogę, dobra. Lecimy. Jestem całkiem blisko. Obym żadnego spoceńca nie spotkał.
O, potki, ja je piję dużo. Dobra. Czekaj, ano. Zaraz przyjdę, panie Reksie. Tak, Rex, to jest skin Rex, chyba tak się nazywa. Może teraz tylko ja tam no, no, no tą wieżę nie wejdę. Strefy nie ma, więc powinno być mało typów. Ale... Mało typów, a ja akurat mam typa. Dobra. Plecy. Dobra, leży. Uff. Ja się przestraszyłem. No i nie mam H P i nie dojdę do strefy. Dobra. Muszę szybko wziąć te spodnie. Hmm. Dobra, nie będę marnował e, impulsów. Żeby do strefy doszedł. Wezmę tą kulę. Halo, gdzie jesteś? Dobra. E, F K. I lecę po te spodnie. czterdzieści dwie sekundy powinien na luzie. Hmm. Powinienem, a ja w sumie nie wiem. Tyrolką ktoś leci, nie gadaj. Może niech on sobie pobiegnie po prostu. Pójdzie z tą tyrolką. Ja chyba nie jestem daleko. Dobra, zbuduję schody i z dalej ją wezmę. F. Dobra. Jestem yy, blisko? Nie, to jeszcze wyżej. Chyba jeszcze wyżej. Nie, to gdzieś się tu wkładało? Aha, to nie, to chyba dalej. Okej, czy ja stracę H P? Nie. Kurde, nie wiem, gdzie się to daje. Może gdzieś tutaj? A. O, tutaj, nie. Jest jakiś kryształ czy coś. No to sobie ten chwilę tutaj postoję. Może tutaj, o tutaj. Szybko dawać to. Dobra. I impulsami lecę do strefy.
Dobra, już zostawię tego typa. Aha. No dobra, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę do góry. No, fragów nie za dużo było, ale em, coś tam może udało mi się zrobić. No, em, z tym typem zrobiłem go tylko z tego łuku, po prostu miałem te spodnie, chciałem zobaczyć, jak one działają. E, no i co, ja będę się żegnał w tym odcinku. E, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.